No Mateusz, halo, gdzie jesteś? Znów się spóźniłeś.
Już? Już idziemy?
Zdróweczko. <laughs> Będzie dobrze, piwko.
Szczęścia, pomyślności, cierpliwości, siły.
Mateusz i Ania, zróbcie hałas!
To makijaż, nie płacz.
Pięknie wyglądasz, kochanie. E, dawała mi zastrzyki. To był ten pierwszy piorun. <laughs> Potem się odezwała do mnie, żebym mógł ją uczyć języka niemieckiego.
Tak, ale skończył na trzeciej lekcji, więc no.
Potem się życzyliście czegoś innego. No i cieszymy się, że możemy dzisiaj tu być.
My też, bawcie się dobrze. Przyjmij tą obrączkę.
Jako znak mojej miłości i wierności.
Bądźcie dla siebie dobrzy i tak szczęśliwi jak dzisiaj.
Słodkie czy wytrawne?
Wytrawne, moje kochanie.
Dobrze, misiu, bardzo dobrze.
Kick the door and make some room to give 'em all like five, six. I don't miss it. Everything I do is big. So seven, eight, why wait? Life is good, let's celebrate. I do what I wanna do. Everybody bust a move. Stand back, give me room. I'm doing my thing. My thing. I'm doing my thing. My thing.
Mateusz, nasze zdrowie.